W tym odcinku serii o systemach rekuperacji odpowiemy sobie na pytanie, w którym miejscu najlepiej zainstalować centralę wentylacyjną z systemu rekuperacji. Do dzieła! Cześć, ja mam na imię Dawid i prowadzę dla Was hurtownię z rekuperacją i nie tylko pod adresem shopklima.pl oraz ogólnopolską grupę instalatorów Grupa Instal, którzy zamontują Wam rekuperację i nie tylko. Nagrałem dla Was serię materiałów o rekuperatorach, którą nazwaliśmy REKUporadnik, więc nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, aby dowiedzieć się o nowych odcinkach w przyszłości. No i koniecznie zobacz już te, które pojawiły się na naszym kanale do tej pory. A potem przy długim wstępie wróćmy do tytułowego pytania, czyli w jakim miejscu w domu zainstalować rekuperator, tą całą centralę, czyli to serce naszego systemu rekuperacji. Znalezienie odpowiedniej lokalizacji dla rekuperatora to czynność, którą powinniśmy się zająć na etapie planowania budowy domu bądź modernizacji starszego budynku. Od lokalizacji zależy bowiem, jak będzie rozprowadzona cała sieć kanałów, którymi będziemy transportowali powietrze po naszym budynku. Na rynku mamy wiele różnych producentów centralek wentylacyjnych, ale każdy producent ma dodatkowo jeszcze kilka modeli. No i każdy model będzie miał inne wymagania co do temperatury pracy, gdzie on może się tak naprawdę znajdować. Jednak w większości przypadków rekuperatory powinny być umieszczone w pomieszczeniach, w których temperatura jest dodatnia, czyli najlepiej w garażu, w kotłowni, w pomieszczeniu technicznym, w piwnicy, ewentualnie na poddaszu. Dlaczego ewentualnie? Ano dlatego, że po pierwsze poddasze musi być odpowiednio zaizolowane, aby temperatura nie spadała tam zbyt nisko, a po drugie musimy też wziąć pod uwagę konieczność czyszczenia wymiennika czy wymiany filtrów. I dużo pewnie wygodniej będzie się to robiło na przykład w garażu, w kotłowni czy w pomieszczeniu gospodarczym, niż gdzieś tam wchodząc na poddasze, co nie zawsze jest, jak sami pewnie się domyślacie, zbytnio wygodne. Pamiętajcie również, że jeżeli jednak zdecydujecie się na to poddasze, to warto na etapie budowy domu zastanowić się, czy aby wcześniej nie umieścić tam centralki wentylacyjnej, niż na przykład zrobimy zabudowy poddasza płytami OSB czy GK. Może się bowiem wydarzyć, a aktualnie mamy właśnie taki przypadek, że przez otwór na poddasze centralka nie będzie nam chciała przejść, dlatego warto ją umieścić wcześniej. Jak wspomniałem, centralki są różne. Przykładowo te z Osberga z wymiennikiem obrotowym są dość duże i bardzo masywne. Dwie osoby do ich wniesienia to przypuszczam, że minimum. Ale są i takie jak na przykład Vanas czy Rotenso, które nawet nastolatek przypuszczam, że będzie w stanie podnieść, bo mają obudowy z EPS-u, są naprawdę lekkie.
Wybierając miejsce umieszczenia rekuperatora, warto pod uwagę wziąć także możliwość doprowadzenia pionów, a także czerpni i wyrzutni, aby spełniały one wymagania prawne. No i pamiętajcie też o przestrzeniach serwisowych, aby można było się do tego rekupera dostać w celu wykonania różnych czynności podczas przeglądów, czyli przykładowo chociażby otworzenie jakichś drzwiczek, żeby wyjąć filtry. Rekuperatory nie są duże, nie zabierają więcej niż 1 metr sześcienny, a często nawet dużo, dużo mniej. Można je powiesić na ścianie, pod sufitem lub postawić na podłodze, więc jestem przekonany, że bez problemu poradzicie sobie z wyborem odpowiedniego miejsca do umieszczenia rekuperatora w Waszym budynku. Możecie oczywiście skorzystać z porady instalatora, który zna się na rzeczy i ma doświadczenie w instalacji tego typu systemów, na przykład z grupy Instal. Instalatorzy znają się na tym, a dane kontaktowe widzicie tutaj u dołu ekranu. I myślę, że to tyle w tym odcinku. W kolejnych porozmawiamy sobie o różnych wersjach rekuperatorów i zastanowimy się, którą wersję wybrać. Także kończymy. Wy obowiązkowo zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, jeżeli macie jakieś pytania, na które odpowiedź moglibyśmy nagrać w formie tego właśnie rekuporadnika, to śmiało zadawajcie je w komentarzu. No i widzimy się w kolejnym odcinku.